W procesie wewnętrznego dojrzewania przychodzi moment, w którym człowiek zaczyna rozumieć, że prawda nie jest treścią, lecz stanem. Nie jest zbiorem faktów ani deklaracją moralną. Jest spójnością pomiędzy tym, co odczuwane, a tym, co ujawniane. Gdy ta spójność zostaje przerwana, życie traci klarowność. Gdy zostaje przywrócona, porządek powraca bez wysiłku. Wiedza inicjacyjna zawsze podkreślała, że wyrażenie nie jest aktem odwagi, lecz konsekwencją obecności. Człowiek obecny nie musi się zmuszać do mówienia. Słowo pojawia się samo, gdy struktura wewnętrzna jest gotowa. I znika, gdy nie jest potrzebne. Ta naturalna ekonomia ekspresji była znakiem mistrzostwa, nie powściągliwości. Kiedy kanał wyrazu jest zablokowany, umysł przejmuje kontrolę. Zaczyna planować, analizować, przewidywać reakcje. W tym stanie słowo staje się strategią. Strategia zawsze niesie napięcie, ponieważ próbuje zarządzać przyszłością. Ciało reaguje na to natychmiast. Oddech skraca się. Głos traci osadzenie. Postawa staje się niestabilna. Gdy wyraz wypływa z głębszego poziomu, umysł przestaje dominować. Nie znika, ale przestaje kierować. Staje się narzędziem, a nie władcą. Wtedy słowo nie jest projektowane, lecz przekazywane. Ten sposób mówienia był rozpoznawany w dawnych przekazach jako znak wtajemniczenia, ponieważ świadczył o zintegrowanej strukturze wewnętrznej. Istnieje głęboka zależność pomiędzy intencją a nośnością głosu. Intencja ukryta osłabia przekaz. Intencja czysta wzmacnia go bez wysiłku. Czystość intencji nie oznacza braku celu, lecz brak manipulacji. Słowo nie jest wtedy używane, aby coś uzyskać, lecz aby coś ujawnić. W miarę jak ta czystość staje się stałym elementem życia, człowiek zaczyna doświadczać subtelnej zmiany w relacjach. Niektóre rozmowy skracają się same. Niektóre kontakty zanikają bez konfliktu. Inne pogłębiają się nagle, jakby zawsze czekały na ten moment spójności. To nie jest przypadek. To reakcja otoczenia na zmianę częstotliwości wewnętrznej. W dawnych liniach przekazu mówiono, że każdy człowiek emituje pole, zanim wypowie słowo. To pole jest odczuwane instynktownie przez innych. Gdy pole jest rozproszone, słowa muszą być liczne, głośne, powtarzane.
Gdy pole jest stabilne, wystarczy jedno zdanie, czasem nawet spojrzenie. Dlatego inicjacja nie polegała na nauce formuł ani technik mówienia. Polegała na oczyszczeniu kanału, na usunięciu wewnętrznych sprzeczności, na rozpoznaniu momentów, w których człowiek zdradzał własne odczucie w imię akceptacji lub bezpieczeństwa. Każde takie rozpoznanie przywracało fragment utraconej mocy wyrazu. Człowiek zaczyna wtedy zauważać, że jego głos nie jest stały. Zmienia się w zależności od tego, czy jest zgodny z wnętrzem. Nie jest to wada, lecz informacja. Głos staje się wskaźnikiem, nie narzędziem. Informuje o stanie spójności w danej chwili. Z czasem ta informacja przestaje być potrzebna, ponieważ spójność staje się normą. Wtedy głos stabilizuje się naturalnie. Nie dlatego, że został wytrenowany, lecz dlatego, że nie ma już czego kompensować. Struktura wewnętrzna i zewnętrzna działają jak jeden system. W tym stanie słowo nabiera ciężaru, który nie jest ciężarem nacisku, lecz ciężarem obecności. Takie słowo nie wymaga reakcji. Ono działa samo przez fakt istnienia. W tradycjach inicjacyjnych mówiono, że takie słowo zapada w rzeczywistość, zamiast się od niej odbijać. Człowiek, który mówi w ten sposób, nie potrzebuje potwierdzeń. Nie sprawdza, czy został zrozumiany. Nie poprawia się nerwowo. Nie tłumaczy nadmiaru. Jego spokój nie wynika z pewności siebie, lecz z braku wewnętrznego konfliktu. Ten brak konfliktu jest rzadki, ponieważ wymaga odwagi, by nie uciekać od własnych odczuć. Nie chodzi o odwagę konfrontacyjną, lecz o odwagę bycia szczerym wobec siebie. To jest najtrudniejsza forma odwagi, ponieważ nie daje natychmiastowej nagrody. Ale właśnie ta forma odwagi otwiera kanał, który był zamknięty latami. Gdy się otwiera, życie zaczyna się porządkować w sposób, który nie wymaga kontroli. Decyzje stają się prostsze, granice wyraźniejsze, kierunek czytelniejszy. W tym momencie człowiek rozumie, że prawdziwa moc wyrazu nie polega na tym, co jest mówione, lecz na tym, co nie musi już być ukrywane. Gdy nic nie jest ukrywane, słowo przestaje być tarczą. Staje się mostem. W przestrzeni pomiędzy odczuciem a słowem istnieje porządek, którego nie da się narzucić ani nauczyć się go z zewnątrz. Ten porządek ujawnia się tylko wtedy, gdy człowiek przestaje ingerować w naturalny bieg wyrazu. Nie chodzi o spontaniczność rozumianą jako impulsywność, lecz o zgodę na to, by we W dawnych przekazach mówiono, że serce nie komunikuje się z głosem bezpośrednio, lecz poprzez przestrzeń pośrednią, w której prawda jest filtrowana przez gotowość. Gotowość nie jest decyzją mentalną. Jest stanem strukturalnym. Ciało musi być przygotowane, by unieść konsekwencje prawdy. Dlatego wiele osób wie, co jest prawdziwe, ale nie jest w stanie tego wypowiedzieć. Nie z powodu braku integracja nie polega na zrozumieniu. Polega na zgodzie. Zgodzie na to, że wypowiedziane słowo zmieni układ relacji, sytuacji, czasem całe życie. Ta zmiana nie zawsze jest natychmiastowa ani dramatyczna, ale jest nieodwracalna. Dlatego struktura wewnętrzna opier. Gdy ta stabilność się pojawia, wyraz staje się aktem porządkującym. Nie burzy dla samego burzenia, nie ujawnia dla prowokacji. Ujawnia, ponieważ utrzymywanie ukrycia stało się bardziej kosztowne niż zmiana. W tym momencie głos przestaje być tłumiony, ponieważ nie ma już potrzeby ochrony starej struktury. W inicjacyjnym rozumieniu głos był narzędziem przejścia. Przejścia z jednego stanu bycia w inny. Nie używano go lekko. Nie używano go bez potrzeby. Każde wypowiedziane słowo było traktowane jak znak, który uruchamia proces. Dlatego uczono ciszy tak samo głęboko, jak mówi cisza była traktowana jako matryca, słowo jako aktywacja. Bez ciszy słowo było puste. Bez słowa cisza była zamknięta. Dopiero ich równowaga tworzyła pełny obieg. Ten obieg był podstawą wewnętrznej alchemii, nie w sensie symbolu. W miarę jak słowo zakorzenia się w tym wewnętrznym porządku, zaczyna ujawniać się jego najcichsza funkcja – zdolność do reorganizacji pola życia bez nacisku. Rzeczywistość nie reaguje na hałas, lecz na spójność. Nie odpowiada na ilość wypowiedzianych słów, lecz na ich osadzenie. Tam, gdzie słowo jest zgodne z wnętrzem, tam porządek zaczyna się przesuwa. W dawnym rozumieniu nie mówiono o wpływie, ani o mocy w sensie dominacji. Mówiono o rezonansie. Rezonans nie zmusza. On zaprasza. Gdy człowiek mówi z miejsca zgodności, jego słowo staje się punktem odniesienia, wokół którego inne elementy zaczynają się ustawiać. Nie dlatego, że ta stabilność jest rzadkością w świecie pełnym sprzecznych impulsów. Dlatego bywa odczuwana niemal fizycznie.
Ludzie wchodzą w jej pole i zwalniają. Przestają reagować automatycznie. Zaczynają słuchać, nawet jeśli nie do końca rozumieją, czego słuchają. To nie treść ich przyciąga, lecz bar. Słowo wypowiedziane z takiego miejsca nie wymaga obrony. Nie musi być powtarzane. Nie musi być wzmacniane gestem ani intonacją. Ono już jest wzmocnione przez stan, z którego pochodzi. Próba dodatkowego wzmocnienia byłaby sygnałem nieufności wobec własnej. W inicjacyjnych liniach przekazu uczono, że gdy słowo jest prawdziwe, zostaje przyjęte przez przestrzeń. To poetyckie określenie nie odnosiło się do zewnętrznego świata, lecz do wewnętrznego układu człowieka. Gdy słowo było sprzeczne, przestrzeń wewnętrzna je odrzucała, tworząc napięcie. Gdy było zgodne, napięcie znikało. Ten proces zachodzi nieustannie, nawet gdy nie jest uświadomiony. Każda rozmowa, każde wypowiedziane zdanie pozostawia ślad w strukturze. Nie moralny, nie emocjonalny, lecz energetyczny. Ślad ten albo wzmacnia spójność, albo ją osłabia. Po latach różnica staje się widoczna w postawie. Głos, który działa z tego miejsca, nie tworzy zależności. Nie uzależnia innych od swojej obecności. Przeciwnie, wzmacnia ich własną spójność. Ponieważ prawda rozpoznaje prawdę. W ostatniej fazie tego procesu człowiek przestaje postrzegać słowo jako coś, co należy używać. Zaczyna je traktować jak przejaw porządku, który już istnieje. Nie wypowiada go, by zmieniać rzeczywistość według własnej woli, lecz by nie zakłócać ruchu, który już się dokonuje. Ta zmiana perspektywy jest cicha, ale radykalna. Znika potrzeba nacisku, a wraz z nią znika opór. Gdy słowo wypływa z takiego miejsca, nie niesie w sobie napięcia czasu. Nie jest skierowane ku przyszłości w oczekiwaniu rezultatu, ani ku przeszłości w próbie naprawy. Jest zakotwiczone w teraźniejszości. Teraźniejszość staje się wtedy jedynym polem działania. W tym polu wszystko, co niezgodne, ujawnia się samo, bez konieczności konfrontacji. W inicjacyjnym rozumieniu mówiono, że głos osadzony w teraźniejszości nie rozszczepia drogi. Oznaczało to, że człowiek nie tworzy wielu sprzecznych linii działania. Każde wypowiedziane słowo wzmacniało jeden kierunek. Ten kierunek nie musiał być spektakularny, ale był spójny. Spójność ta dawała poczucie ciągłości, którego wcześniej brakowało.
Z czasem ta ciągłość staje się odczuwalna również w ciele. Postawa stabilizuje się bez świadomego wysiłku. Oddech przestaje się rwać w momentach wyrazu. Głos nie traci nośności pod wpływem emocji, ponieważ emocje nie są już tłumione ani wypychane. Integracja nie oznacza ekspresji wszystkiego. Oznacza brak wewnętrznego konfliktu wobec tego, co się pojawia. Człowiek nie walczy z własnym impulsem ani mu się nie poddaje. Pozwala mu przejść przez strukturę, by znaleźć właściwą formę. Ta forma czasem jest słowem, czasem gestem, czasem ciszą. Każda z nich jest równoważna, jeśli jest w tym C. To właśnie kiedy słowo pojawia się z tego miejsca, ma zdolność porządkowania przestrzeni nie dlatego, że jest silne, lecz dlatego, że jest osadzone. Osadzenie to jest rozpoznawane przez rzeczywistość. Okoliczności zaczynają odpowiadać prostotą. Złożoność nie znika, ale przestaje być chaotyczna. W tym stanie człowiek przestaje walczyć o bycie wysłuchanym. Jeśli słowo jest potrzebne, zostanie przyjęte. Jeśli nie, milczenie będzie wystarczające. Ta zgoda na obie możliwości jest jednym z najgłębszych. Wolność ta nie polega na robieniu wszystkiego, co się chce. Polega na braku przymusu działania wbrew sobie. Człowiek nie musi się zmuszać do mówienia ani do milczenia. Każdy akt wyrazu w głos, który działa z tej podstawy, nie tworzy zależności ani hierarchii. Nie buduje kultu ani autorytetu zewnętrznego. Jego jedyną funkcją jest podtrzymywanie porządku, który już został odnaleziony. Dlatego jest cichy w swojej mocy i trwały w SW na tym.